Znowu słyszę dźwięk budzika, weekend skończył się i codzienna proza życia pewnie czeka mnie. Lecz w tym wszystkim jest nadzieja, która zawsze sprawia, że pomimo obowiązków na mej twarzy uśmiech się pojawia. Szkoła, nasza kochana szkoła, już z daleka nas woła. Gdy życzliwych ludzi spotykamy tu, to w niej łatwo się odnajdziecie. Przyjaźń, miłość znajdziecie. Więc nie czekaj do nas, przyłącz się już.
Witamy Was bardzo serdecznie.
Pragniemy przedstawić kampanię promocyjną Zespołu Szkół nr 3 w Nowym Sączu, która ma na celu ukazanie atrakcyjności naszej szkoły oraz zachęcenie uczniów klas trzeciogimnazjalnych do skorzystania z naszej oferty edukacyjnej.
Zapraszamy na krótką wycieczkę po naszej szkole.
Jeśli z nauką masz problemy i nie dajesz rady już, musisz tylko spytać, każdy ci pomoże tu. Zawsze można liczyć na pomocne dłonie. Wystarczy je schwycić, w takim gronie każdy naukę chłonie. Szkoła, nasza kochana szkoła, już z daleka nas woła. Gdy życzliwych ludzi spotykamy tu, to w niej łatwo się odnajdziecie. Przyjaźń, miłość znajdziecie. Więc nie czekaj do nas, przyłącz się już. Gdy szukasz dobrej szkoły, to odpowiedź już znasz i dobrze wiesz, gdzie papiery złożyć masz. Szkoła, nasza kochana szkoła, już z daleka nas woła. Gdy życzliwych ludzi spotykamy tu.
Cześć, jesteśmy uczennicami klasy dziennikarskiej.
Nasze rozszerzone przedmioty to język polski, język angielski oraz historia. Dlaczego wybrałyśmy nasz profil? Ponieważ jest interesujący, ciekawy i w naszej szkole jest wesoło.
Serdecznie zapraszamy.
Jestem uczennicą klasy plastycznej. Moimi rozszerzonymi przedmiotami jest historia Polski i plastyka. Zachęcam do przyjścia do naszej szkoły, ponieważ dużo malujemy i można się bardzo dużo nauczyć.
Jestem uczennicą klasy biologiczno-chemicznej. Moje rozszerzone przedmioty to biologia, chemia i język polski. Jestem z nich zadowolona, ponieważ są bardzo fajnie realizowane.
Uczęszczam do klasy matematyczno-geograficznej. Przedmiotami realizowanymi w zakresie rozszerzonym są matematyka, angielski, geografia. W mojej klasie panuje bardzo miła atmosfera, wszyscy są dla siebie mili, mamy bardzo sympatycznych nauczycieli.
Jesteśmy z klasy prawniczej i naszymi rozszerzonymi przedmiotami są
Język angielski, historia i polski.
Wybraliśmy ten kierunek, ponieważ chcemy w przyszłości
zarabiać duże kokosy.
No i ogólnie jesteśmy piękni I tak, i chcemy być mądrzy i pokazać światu, że na coś nas stać.
i ładni. W przyszłości chcemy bronić zbrodniarzy polskich.
Dziękujemy.
Jestem uczennicą Technikum nr 6 w Nowym Sączu na profilu Technik Technologii Odzieży z ukierunkowaniem na projektanta mody. Nasze przedmioty rozszerzone to angielski i geografia. Zachęcam do przyjścia do naszej szkoły, ponieważ jeździmy na dużo różnych ciekawych warsztatów, uczymy się bardzo pożytecznych rzeczy, jest miła atmosfera i bardzo fajni nauczyciele.
Witam Państwa, Zespół Szkół nr 3 z Nowego Sącza, inaczej Liceum Ogólnokształcące nr 6, klasa dziennikarska. Postaramy się zebrać opinię o naszej szkole w tym pięknym mieście. Zaczepimy za chwilkę kilka dziewczyn, jak będą przechodzić. Właśnie idą. Przepraszam dziewczyny, przepraszam. Mógłbym wam zająć chwilkę czasu?
Oczywiście.
Bo robimy taką ankietę, zbieramy opinie na temat naszej szkoły. Jesteśmy z 6. Liceum Ogólnokształcącego, tak? I chciałem się zapytać, jakie są wasze opinie na temat tej szkoły?
Słyszałyśmy, że opinie są dobre, nauczyciele też są w porządku, mamy tam dużo wspólnych znajomych, no i się wybieramy do tej szkoły.
To super po prostu, a koleżanka?
Też, tak samo super.
Tak samo? A proszę ściągnąć kaptur i popatrzeć do kamery, bo to zawsze tak... O, dziękuję bardzo. No to widzimy się w następnym roku, tak? I oczekuję oczywiście.
No to do zobaczenia.
Tak. Cześć dziewczyny, mogę wam zająć chwilę czasu?
No. Tak.
Słuchajcie, mam takie pytanie. Co sądzicie o szóstym Liceum Ogólnokształcącym?
A mam tam kuzynkę.
Naprawdę?
Tak. Słyszałam, że bardzo fajna szkoła. Podobno nauczyciele są bardzo fajni. I ogólnie atmosfera.
To mam nadzieję, że się wybierzecie tam do nas.
Proste! Jak tylko się dostanę, to tak.
Naprawdę?
Oczywiście, tak, tak.
Zaczepimy te dwie dziewczyny. Zobaczymy, czy będą chętne udzielić wywiadu.
Przepraszam bardzo, mogę wam zająć chwilę czasu?
Tak.
Chciałbym się zapytać, czy wiecie coś na temat szóstego LO w Nowym Sączu.
Tak, kilka znajomych tam uczęszcza.
I co sądzisz o tej szkole? Jaka jest twoja opinia?
Myślę, że warto do niej uczęszczać, ponieważ ma ciekawe profile. Plastyczny, dziennikarski, prawniczy jest nawet.
Znasz trochę tych profili?
Tak, wybieram się do niej.
No, naprawdę?
Tak.
To bardzo się cieszę. A w której jesteś gimnazjum?
Trzeciej.
Trzeciej gimnazjum.
Tak.
A szkoła?
W Mogilnie.
W Mogilnie. A koleżanka tak samo?
Też ja chodzę do szkoły publicznej, do trzeciej gimnazjum.
I też się wybieracie do szóstej?
Tak, do szóstki.
No to w takim razie widzimy się za rok, no i trzymam kciuki właśnie, że się dostaniecie.
Myślę, że będzie warto.
No to dziękuję bardzo.
Dzięki.
Dziękuję. Witam panowie. Słuchajcie, może mogę wam zająć chwilę czasu?
Dobra, okej. No śpieszy nam się trochę w autobus jedzie, ale
Dobrze, to chwilkę zajmie. Ej, co sądzicie na temat szóstego LO w Nowym Sączu?
Ja słyszałem, że super, naprawdę fajna szkoła, dużo kierunków jest. Znajomych mam tam właśnie dwóch, koleżankę.
Dokładnie, ja tak samo.
Mówi, że świetna szkoła. No, zależy jak będę z wynikami, może się dostanę.
Aha, czyli jesteście w gimnazjum?
Tak, trzecia gimnazjum, w tym roku piszemy właśnie testy.
A szkoła?
Szkoła? Ja w Nawojowej.
Siedlce. I skąd się znacie?
No tak.
Poznaliśmy się niedawno. <laughs> Dobra, no to cieszę się panowie, to liczę, że się dostaniecie i widzimy się w następnym roku, nie?
No.
Dzięki. O, okej, dobra. To na razie. Dzięki wielkie za wywiad.
To w niej łatwo się odnajdziecie, przyjaźń, miłość znajdziecie. Więc nie czekaj do nas, przyłącz się już. Szkoła, nasza kochana szkoła, już z daleka nas woła. Gdy życzliwych ludzi spotykamy tu, to w niej łatwo się odnajdziecie, przyjaźń, miłość znajdziecie. Więc nie czekaj do nas, przyłącz się już. Jeśli z nauką masz problemy i nie dajesz rady już, musisz tylko spytać, każdy ci pomoże tu. Zawsze można liczyć na pomocne dłonie. Wystarczy je schwycić, w takim gronie każdy naukę chłonie. Szkoła, nasza kochana szkoła, już z daleka nas woła. Gdy życzliwych Ludzi spotykamy tu, to w niej łatwo się odnajdziecie. Przyjaźń, miłość znajdziecie. Więc nie czekaj do nas, przyłącz się.